Cześć, witajcie na moim kanale Nikolandia. Przyjechałam do słonecznej Warszawy na wielki finał czwartego sezonu Eco Studio Electro-System. Zapraszam Was na festiwal.
Ekologicznie gwiazda muzyczna, ambasadorka tej edycji Eco Studio Electro-System. Zróbcie wielki hałas, bo nadchodzi do Was Saszan!
Witam raz jeszcze.
Dookoła mnie pustynia, bo nie lubię się dopasowywać. Możesz mówić mi Regina, Kenobi, Obi-Wan. Nie będę się chować, chować tak mur. Możesz tak na mnie patrzeć, włącz minimalnie nowy mood. Po prostu lubię, jak jesteś obok. Masz koszulkę ulubioną, kawałek i róż.
A teraz na scenę chciałabym zaprosić specjalnego gościa, osobę, która wylicytowała ten występ na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Wygrała licytację i zaśpiewa dzisiaj ze mną. Więc wielkie brawa dla niej. Myślę, że troszeczkę na pewno się stresuje, więc mam nadzieję, że przyjmiecie ją dobrze, a nawet lepiej niż dobrze. No to co? Przed wami Nikola! Wszyscy wielkie brawa dla Nikoli! Zapraszam cię na scenę. Wielkie brawa, co jest, co jest? Trochę dopinguj, myślę, że się stresuje. Co z wami? Everybody! I przed wami piosenka Nie chcę ciebie mniej. Cześć Nikola, damy radę, lecimy. Nie chcę ciebie mniej. No i łapki, łapki, łapki. Hej! Zbyt wiele dni bez naszych chwil, mijamy się bez słów. Wciąż gubię się, chcę widzieć sens i mniej donikąd dróg. Dziś nie mam wspomnień, których nie chcę. Zatrzymam to, co w nas najlepsze i znajdę nasze nowe miejsce. Czy widzisz, czy widzisz, nie chcę ciebie mniej. I nawet kiedy jesteś daleko, próbuję poukładać kolejność ważnych słów. Tak bardzo chcę pozmieniać codzienność. Czy widzisz, że ręce w górę? I nawet kiedy jesteś daleko, próbuję poukładać kolejność ważnych słów. Tak bardzo chcę pozmieniać codzienność. Czy widzisz, że ciągle ciebie mniej? Pamiętam, że najprostszy gest miał większą moc od słów. Jak ciepły wzrok, spokojny wzrok uciszał obaw szum. Dziś nie ma wspomnień, których nie chcę. Zatrzymam to, co w nas najlepsze i znajdę nasze nowe miejsce. Czy widzisz, czy widzisz, nie chcę ciebie mniej. Nawet kiedy jesteś daleko, próbuję poukładać kolejność ważnych słów. Tak bardzo chcę pozmieniać codzienność. Czy widzisz, że ciągle ciebie mniej? I nawet kiedy jesteś daleko, Próbuję poukładać kolejność ważnych słów. Tak bardzo chcę pozmieniać codzienność. Czy widzisz, że chciałbym ciebie mniej? Dużo wiemy o sobie, by tak po prostu wypuścić siebie z rąk. Znajdziemy razem odpowiedź. Czy widzisz, czy widzisz, nie chcę ciebie mniej. I nawet kiedy jesteś daleko, ręce, ręce, próbuję poukładać kolejność ważnych słów. Tak bardzo chcę pozmieniać codzienność. Czy widzisz, że chciałbym ciebie mniej? I nawet kiedy jesteś daleko, próbuję poukładać kolejność ważnych słów. Tak bardzo chcę pozmieniać codzienność. Czy widzisz, że chciałbym ciebie mniej? Czy widzisz, że chciałbym ciebie mniej? Czy widzisz, że chciałbym ciebie mniej?
Wielkie brawa dla Nikoli, naprawdę to na pewno nie było łatwe tutaj dzisiaj przed wami zaśpiewać. Wielkie brawa! Dziękuję za tak wspaniałe przyjęcie.
Z wami Sara James!
Teraz żeglujemy w przyszłość, mamy w sobie miłość.
Dziękuję bardzo. Dzięki. Sara James!
Kochani, to jest już koniec tego odcinka. Festiwal w tym roku był odjazdowy. Mogłam zaśpiewać na jednej scenie z Saszan i posłuchać z pierwszego rzędu występu Sary James. Dziękuję organizatorom za zaproszenie. Buziaczki. Pa, pa!